Dzień dobry, witam pana serdecznie. Chciałbym u pana w salonie wspaniałym, pięknym kupić sobie nowy motocykl. Wie pan, no trochę już na świecie żyję, trochę pieniędzy odłożyłem i stwierdziłem, że nie stać mnie na motocykl używany, dlatego stwierdziłem, że zaufam waszej marce i kupię od was dobry, sprawdzony i niezawodny motocykl. Aczkolwiek zastrzegam sobie, proszę pana, ma to być normalny motocykl, bez żadnych fajerwerków. Coś, co będę mógł sobie wsiąść, pojeździć i ewentualnie przejechać się troszeczkę dalej. Co mi pan może zaoferować? A wie pan, pana szanownego klienta, skoro pan stawia takie warunki, to bardzo chętnie zaproponuję panu któryś z tych jednośladów. Jeżeli chce pan motocykl, a nie skuter, to spokojnie. Mamy taką ładną 125 albo w wersji w owiewkach a la ścigacz. Jednocylindrowa, ekonomiczna, spalanie na poziomie mniej więcej 2,5 litra na 100 km. Albo jeżeli nie lubi pan klimatu ścigaczy, to mamy też wersję bez owiewek, tak zwany naked, bardziej młodzieżowy, jednak taki stylistycznie już idący w trochę takie współczesno-technologiczne, zaawansowane motocykle. Bardzo fajne, przyjazne motocykle do jazdy okołomiejskiej. A nie, nie, proszę pana. 125 są troszeczkę za małe na moje potrzeby. Wie pan, mieszkam bardzo blisko dużego miasta, stolicy województwa i wie pan, póki jeszcze się po bocznych drogach człowiek przemieszcza, to te 90-100 na godzinę ma sens. Ale wie pan, czasami się zdarzy pojechać do miasta kawałek dalej, no i już by wypadało wskoczyć na ekspresówkę i chciałbym coś takiego, na czym mógłbym spokojnie, bez ryzyka wsiąść i przejechać się te 5-10 km po ekspresówce, żeby nie być wolniejszym od ciężarówki. A to widzi pan, trzeba było tak mówić od razu. Mamy w naszej ofercie też motocykle trochę większe, ale takie, które zadowolą każdego, ponieważ mamy tutaj nową platformę silnikową, znaną już od paru lat i dobrze sprawdzoną. Mamy tutaj 800. Rzędowa dwójka, wykorbienie 270 stopni, więc pracuje jak fałka, mimo że fałką nie jest, dzięki czemu jest tańsza w produkcji. I mamy tutaj dużo wariantów do opcji. Mamy futurystycznego Nakeda, mamy ścigacza, mamy turystyka w wersji drogowej i troszkę bardziej terenowej i od niedawna mamy też wersję Retro Heritage, czyli wyglądająca jak stary retro motocykl typu Scrambler. Dobre jednostki, przyzwoite spalanie, niezawodny, sprawdzony silnik, jak to u nas jest klasyką.
Trochę duża ta pojemność. Cena widzę, że też trochę przerażająca. Nie macie nic pośrodku, jakiegoś motocykla takiego pośrodku, nie wiem, 250, 400, coś takiego. Spokojnie by mi wystarczyło i budżet by mi się spiął. Wie pan, proszę pan, może nie mamy takich 400, 250, ale mamy motocykle o znacznie większej pojemności, które znacznie więcej oferują. Proszę zobaczyć. Świecące się kierunkowskazy jako pozycję, quick shifter w cenie, możliwość sterowania mapami kontroli trakcji i siły tłumienia ABS-u, możliwość wyłączenia tego w niektórych modelach, wysoka jakość, produkcja w Japonii. Czego by tu chcieć więcej? Mamy bardzo dobry produkt za odpowiednio wyższą cenę, ale płacimy za coś i dostajemy tego więcej. Więc który chciałby pan sobie motocykl zobaczyć, przymierzyć się do niego i się nim przejechać? A, okej. To wie pan co? Ja na razie podziękuję. Tam mają fajny salon motocykli chińskich. O, a tam jest Honda. Ha. Do zobaczenia. Witam wszystkich oprócz tych, których nienawidzę. Czas na kolejny odcinek i prawdopodobnie już domyślacie się, co się święci, ponieważ porozmawiamy sobie o marce Suzuki w Polsce i w Europie zapewne, ze względu na normy emisji spalin. Otóż, w większości przypadków marka Suzuki ludziom się kojarzy z samochodami. Swift, SX, Vitara i tak dalej. Takie najbardziej popularne samochody, można powiedzieć, że Suzuki od dawien dawna produkowało tylko to, co się najlepiej sprzedaje, czyli hatchbacki i SUV-y. Od jakiegoś czasu też Suzuki współpracuje z Toyotą, więc między innymi można to zobaczyć na przykładzie Suzuki Swace'a, który jest po prostu Toyotą w innych znaczkach. Niemniej jednak Suzuki też w bardzo dużej mierze znane jest z motocykli, tak jak było to w którymś anime. Podaj mi cztery najbardziej popularne japońskie marki motocykli. No to jest Kawasaki, jest Honda, jest Yamaha, no i jest ta czwarta, Harley Davidson. Nie, na S. A, skuter. No tak, dużo takich jeździ, no. I ogólnie rzecz biorąc, marka Suzuki, jeśli chodzi o motocykle w Europie, co jest dziwne, Nie jest do końca uważana za genialną, super fenomenalną markę. Oczywiście trzeba im przyznać to, że Suzuki jest ze wszystkich czterech marek japońskich najbardziej konserwatywna. 20 lat pakuje ten sam silnik do motocykla. Jak sobie teraz żartują, 20 lat im zajęło wprowadzenie nowego silnika do motocykli, czyli rzędowa dwójka z wykorbieniem 270 stopni. Nie, też nie do końca prawda, bo podobno ten silnik pochodzi z silnika zaburtowego Suzuki dostosowanego do motocykli, więc ten silnik już istniał. No. Była legendarna Hayabusa, wcześniej zrobili motocykl na silniku Wankla. Byli jednym z pierwszych japońskich producentów, którzy zrobili dużego dwusuwa, 500, chyba Suzuki T500 się to nazywało, z silnikiem stworzonym na technologii MZ. Tak, Niemiec uciekł do Japonii i sprzedał im technologię, tak, więc dzięki temu Suzuki było najlepsze, jeśli chodzi o produkcję dwusuwów w tamtych czasach. Później większe dwusuwy, tak. Suzuki ogólnie rzecz biorąc, no, kiedyś historię miało bardzo bogatą, bardzo intensywną i można powiedzieć, że w obecnych czasach taką pałkę najbardziej rewolucyjnego producenta motocykli japońskich przejęło Kawasaki. No bo patrzcie, pierwszy motocykl, który osiągnął barierę 400 na godzinę, pierwszy motocykl hybrydowy, taki masowo produkowany, pracują nad motocyklem wodorowym, gdzie zbiorniki będą w kufrach bocznych. Honda to Honda. Honda produkuje wszystko od 50 po prawie dwulitrowe silniki. Mamy skuterki, mamy Goldwingi, mamy terenówki, mamy nieterenówki, mamy terenowe skutery. Mamy wszystko, co chcemy. Czyli to taki Mercedes. W Mercedesie możesz kupić sobie hatchbacka małego, większego hatchbacka, minivana, maxivana, ciągnik siodłowy, pojazd 6x6 napędem, busa, mikrobusa, megabusa, Hayabusa. Bolid możecie kupić sobie AMG One, tak? Czyli Honda to taki Mercedes, tylko że tańszy. Czyli zrobi wszystko i kupisz se wszystko, tak? Oczywiście nie na każdy rynek. A Yamaha jest marką, która ze wszystkich najbardziej się wychyla pod kątem osiągów, ponieważ jak to mówili, że Yamaha najbardziej chce dążyć do tego, żeby ich motocykle wywoływały wrażenia z jazdy takie jak europejskie marki, kosztem awaryjności, tak? Niestety. Więc Yamaha jest najlepsza z japońskich, jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, ale częściej się psująca albo wymagająca, mówiąc inaczej, częstszych interwałów serwisowych. Na Suzuki sobie siedzi, piją sobie sakę i zastanawiają się, czy w przyszłym roku dać kolor czarny motocykla, czy dać kontrowersyjny, czyli szary. Bardzo konserwatywna marka, odkąd zrezygnowali z MotoGP też GSX-R, tak, wycofany z Europy, w przyszłym roku wróci. Co zrobili? Dodali skrzydełka, dziękuję, koniec. Możemy dostać premię.
Ale problem jest gdzie indziej. Ponieważ wejdziecie sobie na dowolnego producenta japońskiego, czy nawet paru europejskich i zobaczycie, że w gamie mają 125. Jeszcze czasami się trafi 50, chociaż w Europie to rynek 50 już jest mało chłonny. Mamy 250, mamy 400, 600, 800, 1000, 1100, 1200 i tak dalej, i tak dalej. A Suzuki nie ma. Jeżeli wejdziemy sobie na stronę Suzuki, ja sobie tutaj z lewej przygotowałem program do nagrywania obrazu, ale myślę, że nie będzie to aż tak konieczne, ponieważ coś tam może zobaczycie. To zobaczcie sobie motocykle Suzuki na rynek polski, czyli przyjmijmy, że europejski. Mamy 125, GSX-R 125, czyli ścigacz, i GSX S125, czyli naked, ścigacz do wyboru do koloru. 400, tu może być ciężej. Mamy Burgmana 125, mamy Avenisa, Adresa i mamy Burgmana 400. Mamy jeden motocykl, który nie do końca jest motocyklem, bo jest skuterem, który ma pojemność 400. Mamy DRZ czwórkę, RMK, RMZ 250, no dobra, ale wiecie, RMZ to RMZ to jest krosik, więc niehomologowany, nie do jazdy po drodze, raczej do jazdy szutry, piachy i tak dalej. DRZ jest niby drogowa w wersji, gdziekolwiek ona się tu schowała, DRZ 4SM, tak, czyli drogowa, supermoto. I to jest jedyna 400 w ofercie i to jest bardzo droga 400 w ofercie, ponieważ żeby dostosować ją do norm europejskich, ten motocykl kosztuje w tej chwili 40 tysięcy złotych. Bardzo dużo, nieprawdaż? Zwłaszcza w porównaniu do Chińczyków i Hondy. I właśnie dochodzimy do tego momentu, że Suzuki w Europie staje się niekonkurencyjne w stosunku do innych producentów japońskich, jak i chińskich, ponieważ, jak zobaczymy, jeszcze na stronie Suzuki są V-Stromy 650, które tak naprawdę oficjalnie już nie istnieją, zostały wyprzedane z początkiem tego roku, ponieważ norma Euro 5 była ostatnią, na którą były przypisane. Euro 5 Plus już było niepotrzebne. No i tak samo skończyła swoją historię Suzuki SV 650, bo to był dokładnie ten sam silnik. I co? Mamy 1050 V-Stroma, mamy 800 V-Stroma, mamy GSX-S-a 950, 1000, 8S, 8R, 8T i 8TT, czyli nowość na ten rok, czyli 800, rzędowa dwójka. No i oczywiście litry Katana, Hayabusa 1300, GSX-R na przyszły rok wróci litrowy, GX, GT i tak dalej, i tak dalej. Ale zauważcie, że nie licząc RMZ-y, 250, 450 i DRZ 400 i Burgmana 400 nie ma normalnego motocykla w gamie 250-400, czy nawet w tej chwili już w Suzuki nawet 600, który byłby motocyklem w miarę bezawaryjnym, w miarę prostym konstrukcyjnie, a co za tym idzie w miarę tanim. Zauważcie, że albo nie mamy nic, czyli 125, albo mamy wszystko, czyli 800. Nawet gdzieś tam na Facebooku ktoś tam mi odpisywał z Suzuki, że jak napisałem, że no niby to jest duchowy następca te wszystkie GSX 8, duchowy następca SV-ek, konkretnie chodzi o T i TT. Może i jest to duchowy następca, no bo V2 została zamieniona na rzędową dwójkę z wykorbieniem 270, ale SV-ka kosztowała około 32 tysięcy złotych, a 8 TT i T kosztują około 45 tysięcy złotych, więc około 13 tysięcy drożej. I właśnie powiedzieli, no ale oferuje więcej. No ale nie każdy oferuje więcej, tylko niektórzy potrzebują motocykla, który jest tani i prosty, a jednocześnie markowy, dzięki czemu raczej niezawodny, jeśli mówimy przynajmniej o japońskiej motoryzacji. Więc problem polega na tym, że Suzuki mogłoby mieć taki motocykl, gdyby się postarało, gdyby chciało, gdyby wiedziało, że to się będzie sprzedawać. Czy to się będzie sprzedawać? Oczywiście, że może się nie sprzedawać, ponieważ Honda i Chińczyki zamiotą rynek. Tak, Honda ma małe motocykle, Kawasaki, Yamaha chyba też ma małe motocykle. Sprawdzicie sobie później na stronę. Ale zobaczcie na Suzuki. Wchodzimy na japońską stronę Suzuki. Nawet rowery mają. Mamy DRZ-kę 50. Mamy skutery, tak? Nawet skuter z koszem z przodu. Zajebiste rozwiązanie. Mamy 125, mamy 125. To samo, co mamy w Polsce, w Europie. Mamy 150. Trochę większa pojemność, nieprawdaż? Mamy GSX-era 250, tak? Mamy V-Stroma 250. Patrzcie, Burgman 400. Mamy nadal V-Stromy i SV 650. Zobaczymy, czy z Japonii też znikną, czy nie. Czy tam z Indii, bo Suzuki głównie sprzedaje w Indiach swoje samochody i motocykle. A później mamy to, co wszędzie, czyli 800, 1000, 1050, tak? 1300. Ale zobaczcie, już tymi dwoma motocyklami już by mogli pozamiatać rynek, bo ja sobie liczyłem, koło V-Strom 250 na rynku japońskim kosztuje koło 16 tysięcy jenów, złotych.
To nawet jeżeli, bo patrzyłem na te droższe motocykle, to one w stosunku do Europy kosztują 10 tysięcy drożej. No jakby takiego V-Stroma sprzedawali za 26 tysięcy złotych, to jest absurdalnie niska cena jak za motocykl teoretycznie turystyczny. I to jest motocykl, który według mnie osobiście by się sprzedawał. Cholera wie, może nawet ja bym sobie taki motocykl kupił. Widzicie, w Japonii te motocykle są. W Indiach prawdopodobnie też te motocykle są. W Europie ich nie ma i jakby Suzuki chciało, to by dostosowało je pod nowe normy emisji spalin, dałoby trochę słabszą mapę, trochę większy katalizator i te motocykle na rynku by były. I niektórzy mówią, nie, Suzuki ma bardzo duży wybór motocykli. Ma bardzo duży wybór motocykli, ale są to motocykle bardzo mocno ściśnięte w jednej gamie motocykli i pojemności, a konkurencja ma ten rozstrzał pojemnościowy większy, a co za tym idzie, cena jest bardziej przystępna. Więc mówię, Suzuki, idziesz do Suzuki, to albo masz motocykl za 15-20 tysięcy, albo za 45. Nie ma nic po środku, więc według mnie Suzuki w Europie w tej chwili leży i kwiczy. I lubię tą markę, lubię motocykle Suzuki, złego słowa o nich nie powiem, chociaż są motocykle, które w ogóle mi nie przypadły do gustu z tych współczesnych, bo jeździłem już na wszystkich testówkach, jeśli chodzi o Suzuki, ale nie robię już na ten temat recenzji, bo znów się na mnie ludzie obrażą, że obrażam motocykle, albo je zachwalam nadmiernie. Ale nie oszukujmy się, ja osobiście uważam, że nie zdziwię się, jak w pewnym momencie Suzuki zniknie z rynku europejskiego, tak samo jak zniknęły inne japońskie marki, na przykład Infiniti. Ja po prostu się nie zdziwię, ponieważ jest coraz większa konkurencja i nawet nie mówimy o Hondzie, tylko mówimy o konkurencji chińskiej, która już wygrywa w wielu rankingach. Ja Chińczykom jeszcze bym nie zaufał, co nie zmienia faktu, że no niestety, ale Europa to nie jest rynek dla Suzuki, tak samo jak i dla wielu innych producentów, więc nie ma się co dziwić i nie zdziwię się, jak kiedyś Suzuki po prostu z Europy i Polski zniknie. Także takie moje rozważania i teorie spiskowe na temat tej marki. Widzimy się w kolejnym odcinku, prawdopodobnie za tydzień będzie pewnie jakaś recenzja czegoś, także do zobaczenia i cześć.